Cześć Baski, tu Magdalenka i dzisiaj będzie super temat wałkowany od milionów, milionów make-upistów.
I Corinne. Temat rzeka.
Temat rzeka o podkładach. U nas też on się oczywiście pojawi i
Teraz podkład muzyczny. Madzia, no dobra, jak ten temat rzeka, no to musimy teraz przebrnąć przez tą rzekę. Zobaczymy, jak nam się to uda.
przebrnąć przez tą rzekę.
E, jakie najczęściej zadają Ci pytania klientki, e, jeśli chodzi o właśnie podkłady?
Zazwyczaj mi zadają pytania o to, żeby się makijaże, żeby podkłady się bardzo długo trzymały, cały dzień.
Tak, tak, też, też dostaję takie pytania.
Żeby tak, co zrobić z, z twarzą, cerą suchą, jaki podkład najlepiej by był taki, wiesz, nawilżający.
Aha. Mhm.
Ale niestety bardzo dużo dziewczyn zadaje mnóstwo pytań o podkładach, ale nie zadają pytań na przykład o pudry, o bazy pod podkład, a to jest naprawdę bardzo, bardzo ważna rzecz.
Dokładnie. Ja oczywiście dostaję też różne różniste i to o tym, żeby się podkład bardzo długo trzymał, albo żeby z-, zrobić taki piękny glow make-up i jak to zrobić i to, czy to jest tylko jeden podkład. No to my postaramy się dzisiaj odpowiedzieć na te kilka pytań. Zaraz tutaj sobie karteczkę przygotujemy i będziemy odpowiadać na te pytania. I pokażę Wam na... W związku z tym, że nie jesteśmy pomalowane, jesteśmy dzisiaj takie, jakie jesteśmy, czyli z podkrążeniami, z przebarwieniami. Ja to mam bardzo duże przebarwienie, Madzia, to w ogóle nic nie mam, ale trudno. Pokażemy właśnie, my mamy tłustą. Ty masz tłustą cerę?
Ja mam tłustą.
Ja mam też tłustą cerę. E, bardzo mocno się wyświeca i jest dosyć problematyczna. Jak widać, mam też duże przebarwienia, e, więc muszę mieć taki podkład, który to wszystko zakrywa. No dobrze, słuchaj, może, może tak po prostu jak Abel krowie zróbmy to, bo chyba to jest scenki, scenki teatralne.
Okej. Będziemy scenki tutaj teatralne odstawiać.
No bo najczęściej jest tak, że dziewczyny wchodzą do, do przepięknego salonu, jednego lub drugiego lub trzeciego lub piątego. No i y, mają tysiąc pięćset pań, które przychodzą i mówią, możemy pomóc, wszystko dobierają. Y, no ale na co trzeba zwrócić uwagę? Dzień dobry, jestem Corinne, chciałabym podkład, który zakryje mi moje przebarwienia i będzie się trzymał bardzo długo.
Przebarwienie.
Proszę mi podpowiedzieć w tej chwili.
Czy to, czy to, czy to będzie podkład na co dzień, czy na przykład na wyjście? To jest do...
W związku z tym, że jestem bardzo znaną influencerką, to do domu. <laughs> Nie, no tak szczerze powiedziawszy, no chciałabym, żeby on się utrzymywał cały dzień.
Cały dzień. Ja bym mogła pani Corinne, znana influencerko, zaproponować Chanel Creme C C. Jest on bardzo drogi, ale bardzo wydajny. Pięknie utrwala, pięknie utrzymuje w ryzach. Dzięki temu, że to jest krem, a nie taki typowy podkład, on się nadaje swobodnie na co dzień.
Po prostu myślę, że dobrze będzie, jeśli pokażemy, jak on będzie wyglądał na mojej buzi.
Tak.
Jak dobrać podkład. Sprawdzamy sobie gdzie?
Ja sprawdzam zawsze na szyi.
Na szyi?
Bo jest troszeczkę ciemniejsza niż, niż...
Nie, bo szyja jest najbliżej zbliżona do twarzy. No zawsze jak malujesz się, tak, to zawsze lekko zachodzisz na szyję, więc żeby szyja nie, nie była, nie różniła się kolorystycznie od twarzy.
No. I ja też sobie na szyi nakładam, ale sobie nakładam też, ja sobie, ja, nie no to w ogóle na ręce to nie, natomiast też nakładam sobie na szyję, ale też kładam, nakładam sobie na buzię, bo ja sobie robię taki, um, jeśli jest troszeczkę za ciemny tutaj na, na szyi, no to będzie bardzo ciemny w ogóle na, na buzi.
Twarz, ręka jest zupełnie innym kolorem. To jest y, patent dla dziewczyn, które przychodzą do sklepu i nie mają pomalowanej buzi. A jeżeli mają make-up, to zawsze sprawdzajcie na szyi.
Tak. Tak. Ja sobie sprawdzę, no tutaj się bardzo ładnie. Dobra, zrobię tak. Nie, myślę, że będzie dobry.
Tak?
Tak, myślę, że będzie dobry.
To maluj połowę tego, a drugą połowę pomalujemy sobie e, podkładami matowymi.
Tak. Eee, oczywiście są różne metody nakładania podkładu. Eee, ja ze względów higienicznych dla klientek biorę albo pędzelki, albo gąbki. Natomiast dla siebie najczęściej nakładam palcem, a później na przykład dobijam sobie i ładnie bluruję sobie wszystko gąbeczką. Więc sprawdzam sobie, już sprawdziłam sobie, jak wygląda ten podkład na szyi.
No rzeczywiście kolor jest ok. On bardzo redukuje wszelkie takie niedoskonałości, ładnie się wtapia przede wszystkim w buzię, jak widać tutaj Corinne palcami sobie wklepuje i on jest wystarczającym, e, uważam, takim kremem, podkładem e, na, na co dzień.
Tak. I zobaczcie, pracuję sobie teraz ładnie palcem, wtapiam sobie.
Cudnie.
I tak wygląda niestety Corinne niepomalowana, a tak wygląda twarz Corinne pomalowanej.
Pomalować.
Oczywiście tutaj jest sam podkład, nie ma różu, bronzera i tak dalej, ale też nie, nie możemy zapamiętać, zapominać o e, uszach. Miałam kiedyś taką historię. W pewnym programie przyszedł pan, który ch- chciał, żebym malowała mu aż w środku małżowiny. No ale bez przesady nie musimy być aż tak bardzo, tylko żeby tak troszeczkę z zewnątrz. Już te małżowiny w środku to przesadził. Jak dla mnie. No dobrze, jak Wam się podoba?
Finito? Pięknie.
Widać różnicę? Widać różnicę.
Ja widzę różnicę.
Jest kryjący, jest fajnie nawilżający, jest e, pięknie wyglądający na buzi, robi taki blurring.
Ma S P F pięćdziesiąt przede wszystkim, słuchajcie.
Dokładnie.
Jest to bardzo, bardzo dużo. Dobrze, yy, przychodzę ja.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałabym podkład.
Jaki?
Dobry i niedrogi.
A, dobry i niedrogi. To takich nie mamy. <laughs> Akurat w moim sklepie mamy same drogie tutaj właśnie.
Chcę lekki, chcę glow.
No dobrze, pani chciała bardzo coś lekkiego, e, lekkiego i ładnie nawilżającego.
Tak.
E, to ja bym poleciła Pani dzisiaj Glowish e, z Huda Beauty. Bardzo lekki, bardzo, tylko przede wszystkim to jest podkład dla osób, które, e, tak jak ja, nie mają przebarwień e, na buzi. Bo on jest trochę lekko kryjący, ale nie tak mocno jak ten C C krem, który przed chwilą tutaj Madzia mi poleciła. Także zapraszam Panią.
Tak jak u Ciebie też, no, nakładam mi się najlepiej albo gąbką, albo y, pędzelkiem, jeżeli używam go na kimś. Jeżeli chodzi o mnie, ja osobiście powiem Ci, że też lubię gąbką pracować jeżeli, na swojej buzi.
Mhm.
Jeżeli chodzi o pędzelek, to zależy, jeżeli, jaki chcę mieć efekt. Jeżeli chcę użyć mocnego podkładu, wtedy użyję pędzelka.
Mhm.
E, a jeżeli chcę, żeby ta buzia była ładnie scalona, wtopiona razem z innymi produktami, które będę używała, to wolę jednak e, posługiwać się gąbką mokrą.
Okej.
Widzicie, ja mam e, buzię tłustą, buzia niepomalowana, buzia pomalowana. Czym się różni? Jeszcze bardziej się świeci. Przy takim efekcie trzeba będzie bardzo mocno przypudrować e, buzię.
Do takiego lżejszego podkładu właśnie Glowish na przykład z Huda Beauty jednak trzeba będzie troszeczkę um, dodać korektora gdzieniegdzie, gdzie się ma jakieś na przykład zaciemnienia e, lub przebarwienia, no nie?
Tak, tam gdzie... Dokładnie. Naprawdę bardzo fajny jest ten podkład. Leciutko możemy sobie te, tak omieść
O, może być o,
pudrem. Plus korektor w okolicach tam, gdzie właśnie mamy zaczerwienienia bądź jakieś niedoskonałości i super efekt glow. Ja bym na przykład na dzień dodała tylko korektor tu, gdzie muszę, a na wieczór mogłabym na przykład skorzystać z bardzo mocnego matowego podkładu od Charlotte Tilbury i wtedy właśnie, tak jak Corinne powiedziała, tutaj gdzie nie chcemy się świecić i wymatowić, robimy podkład podkładem matowym.
Proponuję, Madzia, żebyś zrobiła drugą część buzi tym podkładem matowym właśnie i pokazać, jak, jaka jest różnica między właśnie tym Glowish a tym airbrushem z Charlotte Tilbury.
Matowym. Jasne.
Ja mogę zrobić to samo, ale mogę pokazać Wam taki kolor korektor. On też nie jest tani, ale jest bardzo wydajny i jeśli ktoś nie lubi na przykład podkładów albo nie lubi właśnie jakiegoś takiego efektu maski na, na buzi, to to jest krem, który wtapia się w naszą skórę. I Wam pokażę, oczywiście to nie jest krem, który będzie bardzo zakrywał nasze niedoskonałości, więc korektor w te miejsca, tak jak cały czas mówimy, w te miejsca zaciemnienia jest potrzebny. Natomiast to jest taka, jak to powiedzieć, wstaję i wychodzę, bo tak naprawdę to jest krem, Który nakładasz na buzię, on już jest z lekkim takim kolorem i zobaczycie, jak bardzo ładnie, świeżo wygląda buzia.
Ja muszę sobie zrobić...
Przepraszam, chciałam Wam pokazać, jak wygląda ten, ten podkład. Wygląda tak.
Jest biały taki.
Jest bialutki i teraz pokazuję szybko, bo to y, trzeba sprawdzić na buzi. Teraz pokażę Wam, jak on się wtapia. On się robi, widzicie, jak podkład.
Dopasowuje się po prostu. Mhm.
Dopasowuje się do buzi.
Super.
On nie jest, to jest na przykład bardzo też dobry krem dla mężczyzn. Jeśli krem, no tak, krem dla mężczyzn. Jeśli ktoś chce sobie wyrównać trochę koloryt,
A nie chcę być pomalowanym mega.
a nie chce być podkładem pomalowany, to taki kolor korektor jak najbardziej jest. To jest bardzo dobry podkład na dzień. Podkład, kolor korektor pod, na dzień.
Ale spokojnie można yy, nałożyć coś mocniejszego na niego.
Tak.
Okej.
Zdecydowanie.
I on ma właściwości nawilżające.
Tak. Jest duża różnica między C C, który jest bardziej kryjący, a tym, który jest lżejszy i taki.
Mhm. Taki oleisty jest bardziej. Ja akurat zmieszałam dwa kolory od Charlotte Tilbury. Yy, tu jest szóstka i dwójka, yy, bo akurat nie mam koloru pod siebie, więc chciałam Wam pokazać, jak będzie wyglądał matowy. I nałożę go gąbką, yy, z racji na to, że rzeczywiście on bardzo szybko zastyga, ładnie się wtapia, ale lepiej mi się pracuje nim gąbką.
I takimi, jeśli chodzi o takie podkłady właśnie zastygające, to szybko trzeba pracować i bo tam jak już się nałoży, to, to on zostaje w tym miejscu, więc lepiej gąbeczką.
Tak. Żeby tego po prostu nie nawarstwiło się bardzo dużo, bo wtedy już będzie on i sam i tak już jest ciężkim podkładem, to żeby jeszcze dodatkowo nie dokładać, to właśnie szybko trzeba e, nim pracować.
Bardzo mocny. Bardzo jest y, wyrównujący cały koloryt. Naprawdę, jeśli już y, to nie pomoże, to nie wiem, co, <laughs> co pomoże.
No to prawda. Jest jeszcze taki zbliżony do niego i znany e, wszemi wobec Estée Lauder też Double Wear.
A, Estée Lauder. A, Double Wear, tak.
Dziewczyny niestety bardzo często się zdarza to, że jak maluję e, dziewczyny, mówią do mnie, a znam Estée Lauder, maluję się nim na co dzień.
Mhm. Uuu.
Nie, nie malujemy się nim na co dzień.
No, za mocny jest, no.
Malujemy się nim tylko i wyłącznie na wyjście. To jest bardzo mocny podkład. Naprawdę nim można przykryć wszystko. Trądzik różowaty, wszelkie jakieś przebarwienia, pajączki.
I zostaje na miejscu przez dwadzieścia cztery godziny, bo tak mówią, że to jest dwadzieścia...
Tak.
Jak to, jak to się nazywa?
Double Wear Stay in Place Makeup.
Stay in place. Tak, stay in place, bardzo.
No, stay in, tak, stay in bardzo.
<laughs>
Dlatego malujemy się nim tylko i wyłącznie na mocne, fajne imprezy. Podkład mamy, Od Charlotte z jednej strony, z drugiej strony mamy glow, jak widać.
Glow.
Jesteśmy praktycznie, jeżeli chodzi o typ skóry, takie same, tak? Bo jedna i druga ma tłustą.
Zdecydowanie.
A chciałyśmy Wam przekazać mat, glow i dwa razy dzień. Podkładów jest bardzo, bardzo dużo, masa na rynku. Możemy swobodnie sobie dobrać do, ka- do, do każdego rodzaju do siebie. Tylko słuchajcie, słuchajcie ludzi, którzy Wam doradzają.
Dokładnie.
Ehm, I też tak, oglądajcie nas i słuchajcie nas.
Słuchajcie nas przede wszystkim. Madziu, pytanie do Ciebie. Czym wolisz się malować? Bardziej glow czy bardziej mat?
Nie ma reguły, zależy wszystko od tego, jaki chcę mieć efekt, bo zobaczcie, na, na ten glow mogę nałożyć tutaj w strefie T trochę matu, tak?
Dokładnie.
I reszta mi się pięknie będzie świecić tam, gdzie ma się świecić, to się będzie świecić, a w strefie T będzie matowa, więc
Czyli kwestia jest też tego, czy sobie zmieszamy podkłady. Ja jestem zwolennikiem zdecydowanie mieszania podkładów.
ja też.
Ja sobie do, dodam na przykład do tego dziennego e, korektor.
Jeżeli chodzi o podkłady, jak widać, jest tego masa. Możemy uzyskać efekt jakikolwiek tylko chcemy. Wszystko zależy od tego, jak to zrobimy. Możemy zrobić zwykły krem, tak jak u Corinne, koloryzujący. I w strefie tutaj, gdzie się gdzieś nie podobamy, gdzie jest zaczerwienienia, niedoskonałości, możemy pracować korektorem. Ja nawet na co dzień w lato bardzo często maluję się tylko samym korektorem. Nawilżam bardzo mocno buzię i tylko tutaj w okolicach oczu i gdzie mam jakiekolwiek wypryski, kamufluję je korektorem i nic więcej mi nie jest do szczęścia potrzebne. Podkład to nie jest tylko i wyłącznie jeden element makijażu. Jest on oczywiście bazą, tak? Jest on podstawą, ale bardzo y, ważnym elementem są korektory, są bazy, są pudry utrwalające.
Mhm.
Więc to wszystko łącznie ma, po to jest to wymyślone, żeby móc z tego korzystać i to stosować.
Przede wszystkim musimy pamiętać, żeby tę pielęgnacją nie przeładowywać sobie y, buzi. Jeśli nakładamy coś oleistego przed samym make-upem i nałożymy sobie oleisty podkład na buzię, ten podkład będzie nam się bardzo, bardzo jeździł po całej buzi i to będzie wyglądało fatalnie. Jak nałożymy na suchą cerę suchy, matowy podkład, będziemy mieć ciasto na buzi. To są po prostu zasady, których trzeba się trzymać, żeby wiedzieć dokładnie, jaką się ma cerę i jaki dobrać do tego podkład. Jeśli na przykład mamy um, podkłady na bazie wody, to musimy też pamiętać, czy mamy tą y, nawilżoną buzię, bo jeśli będzie podkład na, na bazie wody, a buzia będzie potrzebowała bardzo nawilżenia, to wszystko wypije to, co mamy w podkładzie i zostanie nam takie właśnie nie wiadomo co na buzi i będą robić się plamy. Także musimy na te wszystkie y, rzeczy musimy zwracać na pewno uwagę.
Czy mamy jakiś złoty środek na podkłady?
Albo na przykład na to, żeby się długo utrzymywał. Ja coś tam mam. No, w-, bardzo lubię bazy pod, pod podkład, ale to też muszą być bazy, które są, współgrają z moją własną cerą.
Mhm.
Na przykład takimi bazami od lat, które stosuję, są to bazy Laury Mercier. One tam mają, wachlarz jest chyba szóstka albo piątka i one są właśnie nawilżające, takie um, um, glow, jest tam też baza matująca.
Mhm.
No tobie się akurat ta baza matująca nie zawsze sprawdza, mi się ona sprawdza, ale to każdy musi sobie gdzieś tam na własnej cerze czy na własnych ym, klientach wypróbować.
Wypróbować. Jeżeli idziecie na co dzień, to e, jak najbardziej zadbajcie o dobrą pielęgnację, żeby buzia była nawilżona, podkład i puder.
Dokładnie, też musimy pamiętać o tym, żeby nie prze, za dużo produktu nie nakładać, bo im więcej produktu, tym on jest bardziej grubszy i narażony na to, że on się gdzieś tam w pewnym momencie dotkniemy ręką i się zrobi dziura.
Tak.
Więc im mniej podkładu, tym lepiej. To nie oznacza, że im więcej nakładamy tego podkładu matowego, to będzie taki mat i będzie on przez cały dzień. Nie, im mniej tego podkładu wtopisz w cerę, tym bardziej i lepiej i dłużej będzie się utrzymywał. Zdecydowanie.
Potrzebujemy matowe, bo mamy bardzo y, tłustą cerę, a chcemy gdzieś wyjść. Po, polecamy jak najbardziej z tej serii od Charlotte.
Tak.
Jeżeli chcemy na co dzień, tak, nie nakładajcie bardzo mocnych podkładów, takich właśnie jak się...
Rimmel Stay in Place jest też bardzo fajnym podkładem.
czy właśnie Double Wear. Dziewczyny, nie nakładajcie takich ciężkich podkładów. Są zamienniki. Annabelle Mineral zrobiła podkłady mineralne, które możemy stosować i na mokro, i na sucho.
Tak jest.
Ale to akurat myślę, że zostawimy na oddzielny odcinek o kosmetykach mineralnych, które są też bardzo ważnymi kosmetykami.
Zdecydowanie. I warte uwagi swojej, na pewno.
Dokładnie. Wszelkie kremy B B, kremy B B, C C też jak najbardziej nadają się na co dzień.
Dokładnie.
Ehm,
Mamy też korektory takie jak By Terry, bardzo fajny też podkład, lżejsze trosze, troszeczkę podkłady, ale widzę, że Ty też masz ten bardzo mocny, więc z każdej, z każdej półki, z każdej firmy można, tak, lekki, mocny, z każdej firmy, z każdej półki można wyciągnąć coś dla siebie.
tak. Mocny, lekki. Tak. A czy masz, Corinne, do polecenia na przykład taki uniwersalny podkład do każdego typu skóry?
Poczekaj, zaraz sobie sprawdzę, czy ja mam tutaj coś. Mam. Synchro Skin, bardzo fajny, synchronizuje się z każdą skórą. Jest i lek, nie jest taki bardzo matowy, ale też nie jest glow, więc on się tak wtapia delikatnie, nie jest bardzo, tak nie jest maską, ale przykrywa też niedoskonałości, więc dla mnie ten Shiseido Synchro Skin bardzo dobry.
On jest drogi?
No nie jest najtańszy, ale to nie jest z tej najwyższej półki.
Okej. Ja z kolei mam z takiej średniej półki też yy, podkład, który już wielokrotnie Wam o nim mówiłam. Jest to L'Oreal True Match. Yy, naprawdę Malowałam wiele różnych cer i zazwyczaj mi się sprawdzał. Jest to podkład bardzo uniwersalny i do tłustej, i do suchej, i do mieszanej cery. Jak najbardziej super się sprawdzi. Tylko pamiętajcie, przed każdym stosowaniem jakiegokolwiek podkładu zadbajcie o podstawę bazową.
Dokładnie.
Troszeczkę Wam już opowiedziałyśmy o podkładach i mam nadzieję, że tutaj Wam rozjaśniłyśmy umysł w tej kwestii.
W kwestii
Dałyśmy Wam trochę fajnych rad, które mogłybyście, z których mogłybyście skorzystać.
Mam nadzieję, że następnym razem, jak pójdziecie do sklepu, to będziecie wiedziały, co robić, na co zwrócić uwagę i same sprawdzicie, jaką macie cerę. No i dostosujecie się do tego, co Wam podpowiedziałyśmy i że będzie Wam się to dobrze nosić. Pamiętajcie, że w komentarzach macie zadawać pytania i my na pewno na nie odpowiemy.
I czekamy na nie.
Subskrybujcie nasz kanał.
I lajkujcie nas.
Do zobaczenia. Pa!
Pa!